Remigiusz Maciaszek, afera z Dragon's Dogma 2. O Jezu, nie chcę widzowie słuchać. Muszę wam powiedzieć. Nie chcę słuchać podcastu Rocka. Nie chcę słuchać. Widziałem, że już wnet przerzucaliście kilka wypowiedzi Borysa. Ja wam powiem dlaczego, ok? To jest giga ważne, widzowie. Słuchajcie tego. Dlaczego już nie chcę obejrzeć podcastu Rocka? Ponieważ obejrzałem dwa materiały Rocka, Rock Play, tak? I dwa materiały Rocka bardzo mocno skrytykowałem i zarówno i to, co mówił Rock, i postawę Rocka.
Proszę
I nie chcę, kurwa, w widzowie wytworzyć takiego poczucia, że zasiadam na Rocku i go będę próbował łapać za każde słówko. No kurwa, to co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Jeżeli Rock gdzieś tam poczuwał się jakoś do tego, że chciał się wytłumaczyć, albo tam właśnie widziałem jakieś klipy, że Borys coś mówił, że on nie chce tłumaczyć Rocka, że Rock sam się powinien wytłumaczyć z tego, to raczej to robi po prostu przed wami, a nie kurwa przede mną. Ja mogę sobie sądzić, co sobie kurwa będę chciał sądzić. Rock gada, co sobie gada i każdy ma do tego prawo. A nie chcę robić kolejnej odpowiedzi na to, co Rock powiedział, bo najzwyczajniej w świecie boję się, że z mojej strony to znowu będzie negatywnie nacechowane jakoś w stronę Rocka i nawet tak jak jakoś wiecie, no wiadomo, no ja personalnie jakoś nie obrażam Rocka, nie? I nie jest to jakaś próba ataku, ale no kurwa jednak, bo teraz tak, Rock wstawił godzinę temu, przepraszam za grzechy i się wypowiada o tym i potem jest podcast i dwa kolejne materiały i też nie chcę, żeby kurwa mój kanał wygląda jak komentowanie Rocka, nie? Bo to nie ma sensu. Rozumiecie moją postawę, widzowie? Jest to sensowne? Mi się wydaje, że jest to jak najbardziej sensowne, nie? Tak to wygląda. To w sobie tyle, nie? Nie chcę się jakoś na siłę do tego, widzowie, po prostu. Nie chcę się na siłę jakoś do tego przyklejać, no nie? Tak. Ale serio, no najbardziej się boję, że Rock znowu coś tak powwinia, że powiem, no Jezu, co on pierdoli, nie? <laughs> A jaki to ma sens? Rock powiedział swoje, ja odpowiedziałem i tyle. Ja powiedziałem ze swojej strony, jak to widzę. Abyssal, ale co ty mi wysyłasz, kurwa? Stary, wysyłasz jakiś link, ja nie wiem, co to jest nawet. I mówisz usuń spację. Co ty chcesz? Co to jest? Wpisz w YouTubie przepraszam za grzechy, przegląd tygodnia. Dobra, zobaczmy. Przepraszam za grzechy, przegląd tygodnia. Od 26 minuty. Sekundy.
Co tam zostało powiedziane i tak by podsumować te rzeczy. Tam już kilka filmów w tej sprawie zostało nagranych, więc może niewiele więcej zostało do powiedzenia, ale tak, żeby wszystko wyjaśnić do samego końca. Więc, czy były informacje o mikrotransakcjach w mailach do recenzentów? Niektórzy dostali, niektórzy nie dostali. Komputer Świat w Polsce potwierdził, że Capcom nie wysyłał do polskich recenzentów informacji na temat mikrotransakcji.
I teraz, czy w to wierzymy, czy w to nie wierzymy, no to jest kwestia gustu. Jak ktoś nie wierzy, to właściwie niewiele mogę w tej sprawie zrobić, ale ja nie dostałem informacji o mikrotransakcji. Sprawdzałem to ja, sprawdzał to Borys i Capcom także potwierdził, że tego nie było. Podejrzewam, że to wynika z konieczności tłumaczeń, że zagraniczni recenzenci dostali po prostu oryginalne materiały od Capcomu, natomiast tu polski wydawca musiał przetłumaczyć wszystko i może im się nie chciało, może zapomnieli, może przegapili, może uznali, że to jest nieważne. Nie dostaliśmy tych informacji i tyle. Czy to coś by zmieniło u mnie? Prawdopodobnie bym nie zauważył, nawet jakbym je dostał. Jedyna rzecz, która mi
<laughs> Trudno być szczerym. Słuchajcie, nie wiem, jak to działa. No dostałem briefa, czytałem go, no ale go po prostu nie zrozumiałem i tyle, no. Nieprawda, czytałem go. Czytałem go, ale go nie zrozumiałem. <laughs> No nie, no Rock, serio. Śmieszne. Dzisiaj Borys wysłał im zawartość załączników, jakie dostali w gajdzie. Cenega im nie wysłała tego. To Cenega była odpowiedzialna za to. To się kurwa w ogóle nie dziwię. W Cenedze pracują takie kurwa karynki. O, takie kurwa panie Zosie pracują. Cenega to jest chyba najgorszy kurwa polski wydawca, nie? Jezu. <laughs> Ja zgadałem kiedyś z Cenegą. W ogóle sposób... Cenega też kiedyś tłumaczyła grę od Capcomu. Oni tam <laughs> takie bzdury potrafili w tłumaczeniu zrobić. Cenega to była totalna tragedia. To by dużo wyjaśniało. No ale teraz co kurwa można z tym zrobić dalej? Stawię ciebie to jako... Kurwa, ja się na przykład zastanawiam, co ja bym zrobił na miejscu Rocka. Stawię cię to w bardzo złym świetle? Kurwa, ja bym... Wiecie, co ja bym zrobił? No bo tutaj no nie wchodzi możliwość pozwu, kurwa, ani nic takiego. Chociaż chuj wie. No ale wiecie, taki pozew to też pewnie kurwa z 10 tysięcy, chodzenie po sądach i w ogóle. Weź jeszcze tego nie wygraj, ale ja bym skurwił Cenegę od góry do dołu, jak mnie by to dotyczyło i tyle. Dziwię się, że tak lekko podchodzą. To jest kwestia tego, że przez czyjeś niedopatrzenie jest targana twoja reputacja, a ludzie tak do tego lajtowo podchodzą. Nie wiem, no akurat potwierdzenie komputer świat nie do końca wierzę, no bo tam są powymyślane mechaniki, które nawet nie istnieją w grze, nie? No to sorry, jak ktoś kurwa pisze recenzję gry, które nie ma znamion recenzji, nazywa to recenzją, po czym wymyśla o grze rzeczy, które w grze nie istnieją, no to nie do końca w to wierzę. Co ma zrobić? Czy zostanie za to zlinczowany? Może trochę, czy to jest karalne? No nie bardzo. No myślę, że niedopełnienie swoich obowiązków jako kurwa wydawca, co możecie stawiać w negatywnym świetle jako recenzenta, mogłoby się spotkać z jakimiś konsekwencjami. Nie wiem, czy to jest karalne, nie jestem prawnikiem, ale na pewno można byłoby oczekiwać czegoś od nich, no nie? Czy Rock zrobił recenzję? Nazwał to recenzją.
No nie wiem. Kurwa, serio, ciekawy jestem, nie? Jak z prawnego punktu widzenia by to wyglądało. Trzeba zapytać tego, prawo Marcina. To była bardziej opinia niż recenzja. No kurwa, oczywiście, no ale widzowie zawsze, Polacy są zawsze tacy, że jak się gada, to mają dużo prawnie powiedzenia, prawnie do powiedzenia, a tutaj by przydało się info. Ciekawy jestem. Czy można by było na logikę, jak myślicie? Czy na logikę można byłoby ich o coś oskarżyć? Można zawsze, nie? W takim kraju, kurwa, żyjemy. A czy by była jakaś podstawa? Trudno udowodnić stratę? Na pewno. Oho! Jest news, Elder Scrolls 6 is in a playable state. We're in a development on the next chapter. O, patrzcie, widzowie, news o Elder Scrollsach ktoś wrzucił, ale ciekawe. Pana to, widzu. Pa. Z Twittera. Elder Scrolls 6 is in a playable state. We are in development on the next chapter, The Elder Scrolls 6. Even now, returning to Tamriel and playing early builds has us filled with the same joy, excitement and promise of adventure. Ile będzie mikrotransakcji <laughs> w tym, jak myślicie? Ja wam powiem tak. Spytalibyście mnie jeszcze 2 lata temu, na jaką grę najbardziej czekam, to bym wam powiedział, że na Elder Scrolls 6. Bo kocham Elder Scrollsy, kurwa. Nienawidzę ich i je kocham zarazem. Ale po Starfieldzie... Oj, ale po Starfieldzie to już nie czekam na te Elder Scrollsy niestety. Ciekawe, czy widzowie dostanę ten wersję recenzencką TSA 6, jak myślicie?